Witam serdecznie. Dzisiejszy odcinek jest nagrany przy współpracy ze sklepem internetowym sprzedającym akcesoria meblowe tomexmeblowy.pl i będziemy w nim lokować produkt. Ten produkt to prowadnice Sevrolla z linii Royal. Teraz pozostało zamontować szuflady tutaj i tutaj. W związku z tym, że jest tego dosyć dużo, to trzeba zrobić czary mary i ja znikam. I jestem z powrotem. Szuflady, producent Sevroll, linia Royal. Jest to szuflada na ubrania z siatką, wymiar 664 w środku. I ten wymiar właśnie tutaj jest. Takie będziemy wkładać. Mam tego 4 sztuki, dodatkowo jeszcze jest szuflada z organizorem Royal. Tutaj też jest wymiar 664. I jeszcze tutaj taka uwaga, to jest najmniejszy wymiar, jeśli chodzi o organizer na biżuterię. I to jest właśnie 664, czyli tak zwana popularna 70. To wszystko jest do 70. Dodatkowo szuflady na ubrania i inne akcesoria z tego, czyli wieszaki na spodnie i kilka innych jeszcze rzeczy, które są dostępne w katalogu Sevrolla. Jest dostępne do 60, 70, 80. A szuflada z organizerem jest 70 i chyba 80 i 90, ale nie jestem pewny. To tyle. Głębokość jest 42. Ja tutaj co prawda mam ponad 50, więc z tyłu będzie miejsce, ale żona się uparła, no to ma. Bardzo ładnie to wygląda. Już wam pokazuję. Na dobry początek organizer. Organizer tak wygląda. Pokażę Wam za chwilę z bliska, jak to zamontuję, jak to wszystko fajnie i ładnie chodzi. Na fajnych prowadnicach ze spowalniaczem. A jak wygląda szuflada na ubrania? Za chwilę Wam pokażę. Jak tylko to rozpakuję. Ale najpierw przykręcę ten organizer. Poza tą oczywistą rzeczą, jaką jest wkład w zestawie, mam jeszcze prowadnice, które są takie fajne, mocowane w ogóle z hamulcami. Bardzo podobne do takich typowych szuflad ze spowalniaczem. To jest lewa prowadnica. Dodatkowo na prowadnicę jest jeszcze zaślepka, po to, żeby to jeszcze bardziej estetycznie wyglądało. I proszę, o, tak to będzie wyglądało. Nie będzie tego w ogóle widać. Zresztą zaraz chwilę zobaczycie, jak to zamontuję. W zestawie jeszcze są śrubki i instrukcja obsługi. Niestety Tak, instrukcja obsługi mam dwie. No, jak widzicie, instrukcja obsługi mi się potargała. Tak umiejętnie otworzyłem. Ale chciałem powiedzieć o wkrętach. Nigdy nie używam wkrętów dołączonych przez producenta, ponieważ są na końcówkę PH2, a ja zawsze używam wkrętów bitów PZ2. W związku z tym zawsze je wyrzucam. Bardzo mi przykro, mogliby się to zmienić, bo większość kupuje wkręty jednak do składania mebli z końcówką PZ, a nie PH. PH to są tylko te czarnuchy, które generalnie pękają i do mebli się ich nie używa. W każdym razie jest instrukcja obsługi, zaraz ją tu złożę do kupy. Instrukcja jest bardzo prosta, bo tutaj jest wszystko proste i fantastyczne. Jest tak. Normalnie mam puzzle teraz. To jest tu, to jest tu. I mam tak. W sumie to mam jeszcze jedną instrukcję obsługi w kieszeni, teraz na to wpadłem. Tylko jest troszeczkę popisana. Ale montaż prowadnic, proszę, 33 mm od brzegu, pierwszy otwór i już tu montujemy wszystko, co trzeba, czyli prowadnica. Następnie wkładamy to, regulujemy. Zresztą zaraz zobaczycie, co ja wam będę pokazał instrukcję obsługi. Żaden Polak nie czyta instrukcji obsługi. To oczywiste. Zaczynamy od tego, to jest najważniejsze. Schodzę piętro niżej i montuję. Ok, jestem piętro niżej. Prowadnicę muszę tu przykręcić. Już wiem, że ten otwór muszę kręcić 40 mm od górnej krawędzi po to, żeby mieć 3 cm, tu też 30 mm przerwy, żeby sobie swobodnie złapać i otworzyć tą szufladę. Zatem na dobry początek zaznaczam 40. Rysuję coś większego i dłuższego. Z instrukcji obsługi wynika, że mam mieć 33 mm pierwszy wkręt, więc tak też zaznaczam. I gotowe. Wkręt 4 na 16 i pierwszy otwór. Wiecie, to będą kolczyki i takie różne rzeczy. To wezmę na 3 wkręty na prowadnicę.
Zaślepka jedna, zaślepka druga. Powiem wam, że to jest tak na styk przez tą półkę, żeby to włożyć, ale wchodzi. Tylko jeszcze mi przeszkadza podpórka. I muszę tutaj nagiąć trochę. Okej. Z tyłu to już weszło. Okej, udało się. Przy okazji nawet jedną zaślepkę mi zasłoniło. Tutaj są zaślepki, bo jest na wkręty złapana ta blenda tutaj boczna, która rozpycha całą szafę. Dobra. Otwieram. I teraz oczywiście nic nie widzicie. Ok, prowadnice wyciągnięte. Teraz trzeba kliknąć, czyli po prostu delikatnie. O, jest. Jest. I teraz już możemy zamykać. I do tego wkład. Każda pani domu już się może wprowadzać w tym momencie. Piękne. Teraz jeszcze tylko muszę poblokować wkręty od spodu. I gotowe. Ponieważ mam dwa poziomy tego, drugi będzie dokładnie tak samo przykręcony, czyli kolejne 40 mm w dół, od przodu 33 i zasadniczo prosta robota. Więc sobie tak po prostu przykładam miarkę na początek, odmierzam 40, a teraz bym sobie najlepiej zmierzył tak. Przyszedł czas na szufladę siatkową. Prowadnice dokładnie są takie same. A w środku kosz. Ponownie taka sama ramka jak do wkładu na biżuterię. No i oczywiście zaślepki. Lecimy z kolejną. Prawda, że piękne? Mi też się podoba. Zobaczcie, jak to wszystko fajnie chodzi.
O, dla mnie bomba. Myślę, że żonka będzie zadowolona, a jak nie będzie, to wykręcę to. Na początku filmu Wam jeszcze nie wspomniałem, ale w drugiej części szafy po prawej stronie będzie moja połówka i w tej mojej połówce będzie bardziej budżetowo, a mianowicie będą szuflady na prowadnicach kulkowych i zobaczycie, jak takie prowadnice chodzą kulkowe i jak chodzi to. Zresztą co ja Wam będę mówił? Tak samo świetnie chodzi, bo to też jest z hamulcem, także mucha nie siada. Przenosimy się do drugiej części. Słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, zwykle takie rzeczy robię na warsztacie, jak mam szafę rozłożoną, to już wtedy przykręcam prowadnicę. Tutaj tak wyszło, że nie miałem czasu na to, dlatego teraz, mając znowu trochę czasu, składam swoją szafę u siebie w domu. I dlatego teraz przykręcam prowadnicę. Już sobie rozmierzyłem. Wyliczyłem sobie to z jakiegoś swojego magicznego wzoru, który wychodzi mniej więcej tak, że jeżeli szufladę mam fronta wysokiego na 178 mm, a tutaj mam przestrzeni 900, więc przyjmuję, że przestrzeni mam 900, a 895 ze względu na przerwę od dołu minimum 5 mm. Więc jak te 895 podzielę na 170 na 5, to wychodzi mi wysokość frontu właśnie 178. Ale front nie będzie miał wysokości 178, tylko będzie miał 158. Dlatego, że między frontami musi być przerwa. Powinna być 3 mm, ja ryzykuję, robię 2 mm i od dołu, i prowadnica będzie kręcona w osi szuflady. Czyli jeżeli bok szuflady ma 150, to będzie kręcona na 175. Więc pierwsze jest 80, a nie 75, po to właśnie, żeby była ta przerwa. A potem te kolejne wymiary, to jest wymiar frontu i to jest 178. Zatem teraz to już prościzna. Po prostu robię kreski. Druga sprawa. Ten otwór tutaj jest na 37 mm. I wtedy to wychodzi tak, jak szufladę zamknę, to mi wystaje front 2 mm. No ja tego nie chcę, bo fronta będę robił albo z 12, albo z 18. Jeszcze nie wiem. W każdym razie przyjmuję, że zrobię z 18. Zatem 37 dodać 18 i jeszcze 2 mm, tak na wszelki wypadek, to jest 57 mm. Ustawiam sobie na swoim przymiarze, kątowniku nastawnym, super urządzeniu, które kosztuje grosze, na 57. I w tym momencie zaznaczam wszędzie. I już wiem, gdzie mam przykręcać pierwszy wkręt. A jak przykręcę pierwszy wkręt, to potem już przykręcę każdy.
I ogarnięte. Czas przykręcać. Wszystkie prowadnice mam 500, poza pierwszą dolną mam 450, ponieważ przez kaloryfer bym jej nie włożył. Tak się zastanawiam, czy ta druga też nie powinna taka być, ale może mi się uda wcisnąć, bo będzie już trochę wyżej. Dobra, w każdym razie nie pozostało nic innego, jak przykręcać. Ja wkręcam to na wkręty 3,5 na 16. Dobra, teraz właśnie temat szuflady. To jest szuflada z płyty dwunastki, bardzo estetycznie wygląda. Naprawdę polecam wykonywać szuflady skrzynkowe z dwunastki. Jedyny problem jest taki, że ciężko się je skręca. Dlatego jak widzicie, moja jest sklejona na kołki szóstki na wiertarce wielowrzecionowej. Wszystko sobie ogarnąłem. Także szóstki. Kolejny problem. Nie szóstki, a dwunastka. Płyta. Kolejny problem to to, że trzeba kręcić na małe wkręty. W tym wypadku właśnie na dwunastki. Po to, żeby nie przejść na wylot. Co pozostało? Znaczy, że tak powiem, trzeba to wszystko złożyć do kupy. Zatem odmierzam 75 mm od góry, czy od boku, wszystko, czy od tyłu, wszystko jedno, bo 75 mm jest dokładnie osią tego. Szukam prowadnicy 45. To jest ta. Tu jest przód. Kolejny problem to mała końcówka i muszę po nią iść. Przeszukałem pół domu i niestety nie znalazłem końcówki PZ1 do śrubek 3 na 12 i pasują do śrubokręta i nie pozostało mi nic innego jak wkręcać ręcznie, czego bardzo, bardzo nie lubię. Dobra, przykręcone to teraz wkładam, ustawiam te elementy do przodu, na przód, no i próbuję celować.
Widzicie, płynnie chodzi, otwiera się akurat na 45. Podejrzewam, że ta 500 tutaj nie będzie pasować i będę musiał jeszcze jedną wymienić. I gotowe. Wszystko gra i buczy. W tym momencie między każdą szufladą mam 30 mm, tak jak obliczyłem. Zrobimy froncika, który będzie minimalnie tylko to wystawał, po to, żebym sobie mógł paznokietkiem zahaczyć. Albo zrobimy z 12 płyty, na równo z tym, będzie taki lekko jakby pogrubiony, będzie miał 24 mm. Dodatkowo zasłonimy tutaj te prowadnice, żeby wyglądało bardziej estetycznie. Chociaż będę miał chyba problem, z tego co już widzę. Chciałem sobie zrobić parapet. Tutaj widzicie, ładny jest. I w tym momencie mi wchodzi na 0, a powinienem jeszcze zrobić nosek tu od parapetu. I to będzie wyzwanie. Zasadniczo to już koniec tego odcinka, ale obiecałem Wam jeszcze, że pokażę Wam, jakie mam prowadnice w kuchni. Ale żeby to wszystko fajnie grało, dlaczego tak jest? Tutaj są prowadnice budżetowe, kulkowe z Sevroll'a. Tutaj są prowadnice, no już premium, tak bym to nazwał. Są to prowadnice z linii Royal. Naprawdę porządne, te tutaj produkty są porządnie wykończone. I jeszcze mam prowadnicę w kuchni i chodźcie do kuchni. Tak wyglądają prowadnice również z Sevroll'a. Jest to Sevroll Slim Box. Zobaczcie, jak cieniutki jest boczek. Szuflada jest maksymalnie, przestrzeń jest wykorzystana. Regulacja jest w środku z jednej i z drugiej strony. Jeszcze nie włożyłem zaślepek. Tutaj dodatkowo mam już nawet jakieś sztućce. Wszystko super chodzi. Mam tych prowadnic w sumie 7. Mam kosz razem z wkładem. Tutaj jeszcze zamontuję relinga, chociaż tak naprawdę okazuje się, że nie jest on zupełnie potrzebny. Standardowy front 713. Sorry. Standardowy front 713. Boczek ma 199 mm i całkowicie nie przeszkadza. Otwieranie nie odgina się. Można spokojnie w ten sposób montować kosze. Ale jak już tego relinga mam, to go zamontuję. Tytułem podsumowania chciałem jeszcze powiedzieć, że odcinek ten został nagrany przy współpracy Z firmą Sevroll, a także ze sklepem internetowym Tomex Meblowy. Chłopaki w Tomexie naprawdę są ogarnięci. Akurat są z mojej okolicy, w związku z tym mam z nimi kontakt i taki wzrokowy, i telefoniczny. Ale chodzi mi o to, że wiedzą, co sprzedają, w związku z tym znają swoje produkty. Jak zadzwonisz, czegoś nie wiesz, to na pewno ci doradzą, żeby było dobrze. Link w opisie filmu. Zapraszam serdecznie, bo naprawdę ceny są konkurencyjne. Myślę, że to tyle. Tutaj macie pozostałe moje filmy i do następnego odcinka, w którym będę wstawiał tutaj drzwi przesuwne również z Sevroll'a. Cześć!